Karczmarzu, wódki! A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Stawiam kolejkę.
Bo co?
Bo mam pieniądze. Stać mnie.
Nie piję z obcymi.
Jedna kolejka i już nie będę obcy, a potem każdy pójdzie w swoją stronę.
Która to jest twoja strona?
Jestem w drodze do Novigradu.
Jasno kurew.
Za pomyślność moją i waszą.
Do dna!